Ta afirmacja jest zatytułowana Moja świadomość tworzy moją rzeczywistość. Proszę Cię o maksymalne skupienie. Ugruntujesz zrozumienie, że to, co myślisz, czujesz i wybierasz, bezpośrednio kształtuje Twoje doświadczenie. Regularna praktyka wzmacnia poczucie sprawczości, porządkuje myśli i pozwala przejąć odpowiedzialność za własne życie bez poczucia winy. Powtarzaj wraz ze mną dzisiejsze mantry na głos lub tylko w myślach, pozwalając, by każde zdanie zakorzeniło się w Twojej podświadomości. Zaczynamy. Moja świadomość jest źródłem mojej rzeczywistości. Myślę jasno i tworzę świadomie. Moje wybory mają znaczenie. Skupienie nadaje kształt mojemu dniu. Energia podąża za moją uwagą. Jestem twórcą, nie ofiarą. Moje wnętrze wpływa na zewnętrze. Każda decyzja jest aktem kreacji. Tworzę spójnie i odpowiedzialnie. Moja świadomość prowadzi mnie nadal. Gdy zmienia się świadomość, rzeczywistość nie ma wyboru, musi za nią podążyć. Uwierz, to ty tworzysz swoją rzeczywistość. Od tego, co mówisz, o czym myślisz, jak reagujesz na negatywne informacje, zależy trafność podejmowanych przez ciebie decyzji. Jeśli ta afirmacja przywróciła ci poczucie wpływu, wesprzyj naszą telewizję Iskra Życia TV wpłatą od 10 zł na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziesz w opisie tego nagrania. Tworzymy treści bez abonamentu, bo wierzymy, że świadomi widzowie wspierają to, co ma realną wartość. Jeśli jesteś świadomym widzem, a przecież jesteś, bo nas słuchasz, dokonaj wpłaty 10 zł już teraz. Na pewno ci się to opłaci. A ja się z wami żegnam. Dziękuję za wysłuchanie. Mówił Marek Zadęcki.